Miłość mądrości. Moja filozofia 3. W pewnym momencie zdałem sobie sprawę, że świat ciągle się rozpada. Wiedziałem to, może za wcześnie to do mnie dotarło. Może dlatego było tak dużo smutku i niewykorzystanych szans, ale myślę, że wszystko, co zbudowaliśmy, czy wzniosłe, czy wstydliwe, rozpada się. Jak cząstki przestrzegające zasady entropii. Myślę, że właśnie w ten sposób nadchodzi triumfalny pochód zła, które poprzedza bezmyślność. Wszystko, co stworzyliśmy, może się rozpaść. Od wieżowców po duszę, od szkół po serca, od marzeń po neurony, od nagród, historii, deklaracji, umów, przyjaźni, wrogości, po dłonie skrywające zmartwioną twarz. Obserwuję to powolne rozpadanie się, próbując chaotycznie i żałośnie sklejać ułamki świata wokół mnie, choćby na jeszcze jeden dzień. Czy warto krzyczeć niemym krzykiem? Czy ktoś słucha? Czy warto mieć nadzieję, choć i ona podlega prawu rozpadu? Czy warto trzymać się koniuszkiem palców jej nosa? Wiele osób pytało mnie, ile to będzie jeszcze trwało. Ile może trwać rozpadanie? Tak szybko, jak stopnieją wybory w latach, które jeszcze nadejdą. W latach ważnych i odważnych decyzji. Od jakiegoś czasu pracuję z dziećmi. Chodzę do szkoły i uczę ich kreatywności. Nie jestem nauczycielem, a instruktorem, więc bardzo szybko zaczynają mi ufać. Budując, opowiadają o szkole, o złych nauczycielach, groźnych nauczycielach, o tym, czego się boją, o tym, co ich martwi i o tym, że nikt z nimi na poważnie nie rozmawia. Poza tym wygłupiają się i robią bezmyślnie głupie rzeczy, lecz chcieliby wiedzieć, co się dookoła nich dzieje. Zauważyłem też, jak złowieszcze macki rozpadającego się świata pukają do ich serc. Ta opowieść zaczyna się tak. Wszedłem na pierwsze zajęcia do nowej szkoły i zostałem przywitany szerokimi uśmiechami. Co więcej, nie zdążyłem się przedstawić, a dwie dziewczynki powiedziały, że jestem najlepszym instruktorem, jakiego miały. Nie wiedziałem, co powiedzieć. Cieszę się połechtany, ale zauważam, że jeszcze nie zaczęliśmy. Pan i tak jest super. Myślałem, że to wynik dziecięcego entuzjazmu, tak niezrozumiałego już dla nas, dorosłych. W sumie pozwoliłem im zdjąć kapcie, inni tego nie robią i za to mogłem dostać puchar. Ale teraz, gdy mogę to przemyśleć, zdystansować się, dostrzegam, że to nie wszystko.
Poprzez całe zajęcia wymigiwały się od zadań, a ja im bezwiednie pomagałem. Myślałem, że nie potrafię budować, ale gdy zostało 5 minut do końca i w grę wchodziła utrata naklejek, ich nagrody za zajęcia, w mig zbudowały wszystko to, czego nie mogły przez ostatnie pół godziny. Wybadały mnie. Chciały mnie kupić. Wolały w ten sposób przeżyć zajęcia, niż rzeczywiście się bawić. Były z pierwszej C. Boję się, że kiedyś przyjdę do dzieci w przedszkolu, a one zaczną mnie przekupywać batonami lub piosenką o panu instruktorze. Świat rozpada się także od dołu. Tam, gdzie jest taki mały i się niebo broni. Więc niewiele zostało nam już czasu. Niewiele czasu do ważnych decyzji. Być może jednak nie chodzi tu o czas. Być może niewiele zostało nam jeszcze dzieci.